Siemaneczko, z tej strony Mendi. A w dzisiejszym odcineczku zagramy sobie w manipulację barierą. Wiedziałem, że podobają wam się odcinki z barierą u innych youtuberów, a powiedziałem, że sam nagram coś ciekawszego, też z barierą. I postanowiłem zagrać mapkę puzzle, czyli fajną, zagadkową mapę z barierą. Około 20 minut dobrej zabawy pisze kreator Kotek 900. Sprawdzimy sobie, czy Kotek 900 zrobił naprawdę fajną mapę. A wy, drodzy widzowie, jeżeli Kotek zrobił fajną mapę, to wy możecie zostawić tutaj lajka. Zobaczymy, kto zostawi lajka, kto zostawi suba i kto zostawi dzwona. Możecie pisać w komentarzu, mam wszystko i ja. O, bo Kotek już ma. Znaczy, pewnie jeszcze nie ma, ale będzie miał po tym odcinku. <laughs> Żartuję. Ale nie, wy możecie zostawić tutaj na pewno jakiegoś lajkacza, dzwonacza i subacza, będzie fajnie. A my chyba lecimy do mapki. Co? Lecimy do mapki. Jest to alfa wersja, ale jednak alfę przeszedłem, początek był naprawdę fajny jak coś, to sobie coś dogramy. Dobra, wchodzimy i zaczynamy. Pierwszy, mamy trzy, pierwszy level nazywa się 3 butony. Okej, więc tak, zaczynamy. Co tu chodzi? Guzik. Aha, no to dobra, to ja padam od razu. <laughs> Okej, pierwszy tak, guzik. Aha, trzeba uważać. Dobra. Mamy tu guzik. A, się rozszerza. Co się stanie, jak stanę tu? A, bariera się zmniejsza, okej. Powiększyła się dotąd, dotąd i dotąd. To był łatwy level. To był łatwy. Problem z batonami. Aha. Tego nie mogę, tego nie mogę, tylko ten, dobra. A, zniknął. Dobra. Mogę teraz ten i mogę ten. Dobra, ten. Tego nie mogę. Tego nie mogę. Halo? Tu jest. Tego też nie mogę, halo, tu. Nie mogę. A co się stanie, jak jeszcze raz kliknę ten? Nie da rady. Nie da rady, halo? Tam coś jeszcze jest, nie wiem, co to jest. Dobra, a spróbujemy inaczej. A tego, bo widziałem, że tego też mogę kliknąć. U kurczę, dobra, że go klikłem tak, tutaj mam. U, tu mogę przejść, co tu jest? O! A teraz się stąd nie wydostanę. Ale kliknę tego. O. Dobra. Teraz mi się <gasps> Zobaczcie, powiększyło mi się. Mogę kliknąć i tu, i tu. Kliknę tu. Coś mi tam jest? Nie ma nic. Halo? Tu. A, patrzcie, tu guzik. O, ale duża teraz jest. A tu jest wyjście, a... Ale to gdzie ja teraz kliknę? Tu, pamiętam. Tutaj, dobra. Aha, i znowu jestem zielony. Ale teraz... Tu? Tak, zobaczcie, jest guzik. Zobaczcie w ogóle, jak to wygląda. Okej, Tasos! Dobra, Tasos. Tu. O kur... Dobra. A, muszę uważać. Dobra.
Nie. Tasos nic nie daje <laughs> tutaj, dobra, tu. Byłem idealnie na linii, dobra, muszę uważać. I tu mam guzik. O, to jest ten guzik fajny, powiększający. I teraz tu nic nie ma, nie ma. Aj, zobaczcie, za kratami, dobra. Teraz muszę kliknąć tutaj. Okej, a i widzicie, już jest przełącznik. A tu już nie mogę, ale tu mogę. O, i znowu się powiększa. Aha, ale teraz jak się tam dostać? O nie, jak się tam dostać? Dobra. Nie tu. Tu? Nie. Tu? Wiem! Wiem, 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 wiem. Nie, nie wiem. A, wiem, widziałem, dobra. Udało się. Ej, to nie było takie łatwe. Daily test, codzienny teścik. Okej, to tutaj, nie wiem co w ogóle. Aha, to, dobra, tu. Lecimy sobie najpierw powiększyć strefę. Bo strefę chyba to właśnie do czego trzeba pierwsze lecieć. Takie podwójne podwajają strefę, pojedyncze takie tylko ten, dobra. Mhm. Prawdopodobnie trzeba zrobić tak. Tu przejście. Moim zdaniem teraz tu trzeba zrobić. Wiedziałem. Co robi to? A, tak po prostu zamyka. Dobra. Okay. A to co to jest? Aha, po prostu coś tak sobie po prostu zrobił tutaj ozdobę. Tu. Tak, wiedziałem. Jest idealnie. Ej, to było super. Outside the box. Wyjdź z box. Aha, na zewnątrz boxa. Dobra, idziemy tu. Tu. Aj, tu nie wejdę. Tu. Ajajaj, dobra. Tu i tu. Mam. A, muszę chyba stać idealnie na tym. Nie mogę ginąć tak. Dobra, idziemy tędy. Tu. Tu. Okej, mam pierwsze powiększenie. Tu. Aj, tu nie mam. Tu też nie sięgnę. Czyli muszę wracać. Bo jak teraz wrócić? To jest dylemat. Dylemat.
Uuu, teraz sam tego nie wiem. Ej, ej, ej. Czy wy wiecie może, o co chodzi? Widzowie, piszcie w komentarzach. Nie mogę tego. Może tu jest podwójnie? Nie, no nie jest podwójnie. Albo on coś zapomniał? Halo? Ej. Mam tylko dwa guziki. Ten. I nie mogę przejść. Może muszę zrobić jakoś tak. Aha, tu nie mogę. Kurczę. Ej, to jest trudne. To jest trudne. Ej, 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 ej. To tego nie powinno być moim zdaniem. Tutaj tego nie powinno być i mógłbym przejść, ale... Chwilka, chwilka rozmyślania. Prawdopodobnie to wam przyspieszę albo wytnę, jak tu rozkminiam to, bo to tak jest, tu chyba jakiś błąd jest. Ajajaj. Outside the box. To raz przesuwa. Tu nic nie ma. Ej, ja się serio zgubiłem. Tu powinno być możliwość. Albo tam. Halo? Halo? Co się stało? Nie znajdę tego rozwiązania nigdy. Nigdy nie znajdę tego rozwiązania, to jest smutne. No nie. Okej, i jesteśmy. Był chyba mały problem lub ja czegoś nie zauważyłem na tej mapie. Ale tak, trzeba było się cofnąć, przejść tu i przejść tu. Teraz otwieramy i zobaczcie, bo teraz tak, o. I tu był problem, bo trzeba nacisnąć teraz tu, tu. I musiałem sobie rozwalić. Bo zobaczcie teraz, gdy robiłem cokolwiek, nie mogłem tu przejść. Albo ja źle po prostu to zrobiłem i się zaklinowałem, albo coś, nie wiem. Ale no źle po prostu to zrobiłem, dobra. Ale przechodzimy do kolejnego. Do kolejnego tutaj levela mamy produkcję botów. Have fun. Dobra, lecimy. Musimy tempa trochę przyspieszyć. Nie. Okej. A, tu jest to wyjście. Ale dobra, na luzie sobie dam radę. Aha, na luzie sobie dam radę. Nie dam sobie chyba na luzie radę. Dobra. Dobra.
Halo? Ajajaj. Nie dam rady chyba tu kliknąć. A ja tu mogę przejść. A ja to... Chyba odwrotnie wszystko robię niż powinienem. Dobra, tu, tu. O, i to jest już prostsze. Expansion update jakiś, dobra. Tu. Dobra. Tu powiększamy barierkę. Tu musimy przejść. Dobra. Tu jest to, to, to. A. Tak tu jest, dobra. To nie, tędy, tędy. O, i tu mamy kolejne. I teraz tutaj, patrzcie, cofamy się tu. Tu, nie, tu, tu. A, i też nie. A, bo tu jeszcze. O. Okej. Teraz tu. Mam. Widzicie? Idealnie. Tak, to jest. To teraz tu. I chyba kończę to. Dobra. Zobaczymy sobie kolejną mapę, ósemkę. Help from outside. Dobra, lecimy. Ła. Dobra. Tu nie wyjdę. Tu. Tu też nie wyjdę, czyli tu. Dobra. Tu, tu, tu. Dobra, powiększamy, powiększamy. Musimy chyba na początku i tak nieważne jak. Wszędzie chodzić, gdzie te są. Musimy jeszcze raz powiększyć. Tu, tu. A, jeszcze nie tu. Dobra. Mamy tam gdzieś ten? Nie mamy, dobra. Muszę iść naokoło. Tu jest jeszcze guzik, ale to tam na luzie. Dobra, tędy. Jest nie tędy. A, tu mamy. Tak, czyli tu już skończyliśmy. Czyli lecimy teraz tu. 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 Powiększyliśmy jeszcze bardziej strefę. Chodzimy tak, tu, tu. To na luziku i tu. Dobra. To było łatwe. Level 9. Bez ścian. Aj, coś tu się dzieje, dobra. Dobra. Chyba, dobra, tu chyba... No nie mówcie, że ja stąd już nie wyjdę. Halo? Halo, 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 halo. Tak nie może być. No znowu błąd jakiś? Tak nie może być.
Wiem. Oj, nie? A, muszę ginąć, dobra. Wow, to chyba tam też musiałem zginąć. Tam też musiałem zginąć po prostu. Dobra, o to w tym chodzi. Dopiero teraz się skapnąłem, dobra. Stop it working. Dobra, wchodzimy. Czyli tu trzeba ginąć po prostu, okej. Okej. Okej, dobra. To było w miarę do pomyślenia. Nie mówcie, że ja to źle zrobiłem. No nie gadajcie, no nie. Ja nie powinienem tego przełączać. Przełączyć. Tylko jak tu teraz ginąć? No nie, przełączyłem to, nie powinienem tego przełączać. Kill. Dobra, jestem. Tak. Wiedziałem, że czegoś nie zrobiłem. Dobra, czyli po prostu jak coś źle zrobimy i nie mamy wyjścia, musimy ginąć. I teraz to, dobra. Aj, ja się męczyłem. Dobra. Level 11. Long range button. Wow. A, dobra. Dobra. O. Okej. Nie wiem, co tu chodzi. Ale prawdopodobnie chodzi tu... A! Czyli chodzi o to, że strefa się przesuwa o jedno tu. Czyli musimy iść. O kurcze, tego to się nie spodziewałem. To strefa, co się dzieje z nią. Dobra. Okej. Aha. Ej, tu już się sam zamieszałem. Co ja mam? Tu jest wyjście.
Tu. Muszę kill chyba wpisać. No nie rozumiem naprawdę tych w ogóle ten guzików. Okej, i jesteśmy teraz troszeczkę po przejściu, dobra. Chodzimy. Okej. I tu. Problem był taki, że ja albo nie znam się na tej mapie, albo tam brakowało jednego guzika, którego sobie dodałem. Wchodzimy. Double Trouble. Bożeż, co to ma być? Dobra, to jest chyba najważniejsze. To działa... Nie, dobra. Tu. Mamy, dobra, tu. Double Trouble. Tu. Tu. Wow, dobra, udało się. To nie było takie trudne. Level name. O, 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 nie, co? Nie. Dobra, zostaw mnie. To było w miarę łatwe. Tu. Nie mówcie, że przez to, że nacisnąłem... Tak! Przez to, że nacisnąłem szybko dwa przy... O nie, dobra. Uff. O, udało się. Dwa przyciski naraz nacisnąłem, ale dobra. Aha. Tu miałem guzik przy sobie. Dobra, wchodzimy tu, tu. Cofamy. Ja się chyba naprawdę nie znam na tych mapach tak dobrze. Ajajaj, dobra. Tu. No nie gadajcie, że znowu nie mogę, muszę killa wpisać. To kill chyba to też jest bardzo ważne, żeby to wpisywać, dobra. Tak? I o, dopiero teraz mogę. I dlatego to tak działa, dobra. No, mam batona. Ja tego batona sobie przygotowałem, żeby się popsuło, to żeby ten nie latać znowu tu. Ała. A, dobra, batona jest, bo padam. Dobra. Ajajaj, dobra. Tu. Gdzie jest mój baton? Tam jest, dobra. Okej, mam. I teraz mogę. No nie. Dobra, mam batona. I mogę przejść. Co to jest? Don't fail a daily test. You want popcorn. Aha, czyli koniec. Tak? Czy nie? Nie, to jeszcze nie koniec. Ła! Nie! Czemu mi się to stało? Dobra.
Aha. Dobra, ja to zrobię. Dobra, lecimy tędy. Tędy, tędy, tędy. Guzik do mnie. Aha. Dobra. No jak to tak? Chyba muszę wpisać game moda. Muszę wpisać game moda jedynkę, bo nie wiem w ogóle. Aha, nawet nie wiem, jak to miałem zrobić. Nie ma tu nigdzie nic, więc na szybko. Level name. Wow, to jest coraz ciekawsze. Dobra. Okej. Wchodzimy dalej. Mamy. A, tu nie mogę wskakiwać, to po prostu nie będę wskakiwał, bo jak nie mogę. Dobra. Tu mamy kolejne i tu mamy ścianie. Jest, level name, 18. Chyba tu jest jeszcze chyba na tym. <gasps> To teleportuje. Dobra. Czyli ogólnie zamysły są tu naprawdę mega fajne. Nie będę używał batonu, bo to się mija z celem. Tu przejście, tu wyjście. O, jest! Border, border, alpha, jest! Przeszliśmy alpha wersję! Alpha version end. Creative Super Super Spectator. Creative Spectator Border. Nie mam bordera już! I sobie weźmiemy spektatora. Jak ta mapka wyglądała? O, zobaczcie. Cała mapka. Kilka tu plansz, no nie mogłem przejść. Ale no co tam, drodzy widzowie, jeżeli taki odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić tutaj subskrypcji, lajkacza, komentarzu. Udało się przejść calutką mapę z dwiema pomocami, bo nie mogłem tu przejść. O, tego nie wiedziałem, co tu zrobić, tu. Ale, znaczy wiedziałem, dobra, w tych dwóch miejscach, co nie wiedziałem, co zrobić, trzeba po prostu zginąć i przenieść się na początek. To tak tu było. No dobra, drodzy widzowie, ja naprawdę dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Na razie i co? Trzymajcie się. Ej, nie ma mnie. Halo, muszę się pokazać. Game mode 1. O, cześć, trzymajcie się.